Musimy w końcu załatwić kwestię reparacji od państwa niemieckiego, których jako prezydent Polski dla dobra wspólnego się jednoznacznie domagam. Polska jako najważniejsze państwo wschodniej flanki NATO potrzebuje i sprawiedliwości, i prawdy, i jasnych relacji z Niemcami, ale także potrzebuje reparacji od państwa niemieckiego.
Karol Nawrocki rozpoczął swoje przemówienie w podniosłym i uroczystym tonie, podkreślając wyjątkowy charakter inauguracji obchodów. W pierwszej części swojego wystąpienia wskazał jednoznacznie sprawców II wojny światowej: niemiecki narodowy socjalizm, nazistów i szowinistyczną ideologię, które doprowadziły do rozpętania największego konfliktu w dziejach. Przywołał też historyczny kontekst, zaznaczając, że już w XIX wieku Niemcy pogardzali Polakami i traktowali ich jako naród niższej kategorii. Nawrocki odniósł się następnie do powstania III Rzeszy i wyboru Adolfa Hitlera przez społeczeństwo niemieckie. Ostro skrytykował bezlitosne działania dyktatora wobec Polaków, mówiąc o ogromnych stratach, jakie nasz naród poniósł we wrześniu 1939 roku. Podkreślił dramat masakry, jakiej doświadczyła polska załoga Westerplatte, przypominając także postać bohatera Konstantego Jezierskiego. W dalszej części wystąpienia zaznaczył godność i honor polskiego żołnierza, który mimo beznadziejnej sytuacji bronił Westerplatte przez 7 dni. Nawiązał także do tego, w jaki sposób pochowano obrońców tego miejsca, podkreślając znaczenie pamięci i szacunku dla ich ofiary.
To złe słowo Niemca wypowiadane w kierunku innych narodów i w kierunku narodu polskiego doprowadziło do tej wojny. Nie tylko słowo Niemca wypowiedziane, ale regularnie wypowiadane, zapisywane na kartach kolejnych książek i traktatów filozoficznych w drugiej połowie XIX wieku. Najpierw ci wielcy teoretycy stworzyli świat bez Boga, świat, w którym Bóg miał umrzeć. A skoro Boga nie ma, to człowiek musi stać się Bogiem, decydować o życiu, o śmierci, decydować o tym, kto żyć może, a kto żyć nie może. W tym świecie, który stworzyli dla siebie, bez Boga, bo Bóg był, tworzyli kolejne teorie i filozofie. To w końcówce XIX wieku powstał cały korpus znaczeń, mechanizmów teoretycznych do tego, aby zbudować niemiecki narodowy socjalizm. Tak w końcówce XIX wieku brzmiało to złe słowo Niemca. Rodziły się teorie antypolskie, Antysłowiańskie, antysemickie, szowinizm, pogarda, rodził się nazizm. Rodziły się teorie Lebensraum i wszystkie inne, które znamy dopiero z praktyki XX wieku. Jeden z ich autorów, Paul Legard, umarł w 1891 roku. Nie było jeszcze Adolfa Hitlera u władzy w Niemczech. W tym samym czasie Polak w niemieckich słownikach stał się synonimem kogoś gorszego. Polska była kimś gorszym, czymś gorszym, czym można pogardzać. Polacy nie zasługiwali na traktowanie tak, jak ludy cywilizowane. To historyczne fakty zapisane w traktatach. A wówczas, w końcówce XIX wieku, polski patriotyzm miał być zagrożeniem dla państwa niemieckiego, a religijność miała być wymierzona w interesy państwa niemieckiego. Trzeba nie mieć wiedzy, drodzy państwo, albo dobrej woli, żeby tego nie dostrzec, że Trzecia Rzesza Niemiecka mogła powstać bez Austriaka Hitlera. Trzecia Rzesza Niemiecka przy tych emocjach mogła powstać bez Austriaka Adolfa Hitlera. I to nie moje słowa. To słowa polskich profesorów, wśród nich takiego, który z całą pewnością nie byłby szczęśliwy, że zostałem prezydentem Polski. Ale to fakt, drodzy państwo, że Adolf Hitler nie był przypadkiem, nie był wypadkiem. Był pewną konsekwencją słowa powtarzanego wobec Polaków i innych narodów przez Niemca. Dopiero potem przyszła odprawa Adolfa Hitlera z oficerami Wehrmachtu w Obersalzbergu. Dopiero po tym, jak wybrał go naród niemiecki, ten naród niemiecki, który wspierał go przez całą drugą wojnę światową, aż do czasu poważnych porażek na froncie. Z wyjątkami oczywiście, chlubnymi, o których pamiętamy. W Obersalzbergu 22 sierpnia 1939 roku Adolf Hitler grzmiał do oficerów Wehrmachtu: bądźcie bezlitośni, bądźcie brutalni. Zniszczenie Polski jest waszym pierwszym zadaniem. Potem przyszedł 1 września roku 1939.
I atak z wody, z lądu, z powietrza na enklawę polskości w zdominowanym przez Niemców wolnym mieście Gdańsku, na wojskową składnicę tranzytową, tutaj na Westerplatte, której broniło ponad 200 żołnierzy. W obliczu 4000 żołnierzy niemieckich, którzy szli z lądu, w obliczu Szlezwika-Holsteina, nurkujących bombowców, trwali, walczyli, wykuwali archetyp polskich postaw w czasie II wojny światowej, a więc gotowości do walki nawet w obliczu przeważającego wroga. Zginęło 400 Niemców i tylko, a może aż 15 Polaków. Wśród nich pierwszy Polak, który stracił życie na froncie II wojny światowej, o czym często zapominamy, Konstanty Jezierski. Ale zginęli też w walce Adolf Petzelt, który został rozerwany na strzępy, i Zygmunt Zięba, broniący placówki PROM, ranny, przeniesiony do koszar i w tych koszarach zabity odłamkiem pocisku. Tych dwóch ostatnich i 7 innych żołnierzy z Westerplatte zostało odnalezionych przez archeologów Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku, gdy miałem zaszczyt być dyrektorem tego muzeum. Nasi bohaterowie, których wspominaliśmy oficjalnie tutaj co roku, zostali odnalezieni dopiero po 80 latach od wybuchu II wojny światowej. Dzięki uporowi, dzięki wierze tych archeologów, których przed chwilą odznaczyłem. Święty papież Polak Jan Paweł II tu na Westerplatte w roku 87 mówił, że musimy znaleźć takich ludzi, którzy historię znają na tyle dobrze i rozumieją, że potrafią o nią walczyć. Filip Kuczma, Adam Dziewanowski, Wojciech Samul, Piotr Kalka i wszyscy ci, którzy dołączyli do zespołu archeologów, znali historię na tyle dobrze, że potrafili o nią walczyć i przywrócili godność polskiego żołnierza z Westerplatte. Przywracaliśmy ją, drodzy Państwo, gdy śmiano się z nas, że szukamy łusek na Westerplatte i nikogo już nie znajdziemy. Tak, trzeba było ich odnaleźć, bo powaga państwa polskiego wymaga tego, aby zawsze wracać po swojego żołnierza. I mówię to jako zwierzchnik Sił Zbrojnych i prezydent Polski. Wierzę, że wspólnie Z panem ministrem obrony narodowej, z panem premierem, z całym polskim rządem będziemy prowadzić Polskę do czasów bez wojny. Natomiast musimy mieć świadomość, że Polska bez wojny wymaga inwestycji w polskie siły zbrojne, inwestycji w polskiego żołnierza, dbania o polskiego żołnierza, który niesie w sobie tradycję Westerplatte. Ale polski żołnierz musi też wiedzieć dzisiaj, że gdy Bóg zdecyduje inaczej i przyjdzie za Rzeczpospolitą umierać, to prezydent Polski i zwierzchnik sił zbrojnych i państwo polskie zawsze po niego wróci. I wróci nie po 80 latach, tylko wróci szybko, żeby mógł być pochowany, tak jak nasi żołnierze z Westerplatte, na wojskowym cmentarzu i byśmy mogli oddawać mu hołdy. Tego wymaga powaga państwa polskiego, by wracać po swoich. Drodzy Państwo, ekscelencje, oficerowie, panie premierze, panie ministrze, panie prezydencie miasta Gdańska, patrioci, kombatanci, harcerze, drodzy Państwo, dzisiaj z Westerplatte musi wybrzmieć jeszcze jeden sygnał. Musi wybrzmieć jeszcze jedna prawda o tym, co rozpoczęło się 1 września roku 1939 tutaj na Westerplatte. Stają przed nami wielkie wyzwania. Wielkie wyzwania w obliczu odradzającego się neoimperializmu postsowieckiej Federacji Rosyjskiej. Stają przed nami zadania budowania Unii Europejskiej, Sojuszu Północnoatlantyckiego. Te zadania realizujemy razem z naszym partnerem handlowym i z naszym sąsiadem, z Niemcami, ze sprawcami II wojny światowej, ze sprawcami II wojny światowej, którzy ręka w rękę z Sowietami, ze Stalinem doprowadzili do wybuchu tej wojny i którzy zaatakowali Westerplatte. Aby móc budować oparte o fundamenty prawdy i dobrych relacji partnerstwo z naszym zachodnim sąsiadem, musimy w końcu załatwić kwestię reparacji od państwa niemieckiego, których jako prezydent Polski dla dobra wspólnego się jednoznacznie domagam. Dla naszej przyszłości. Reparacje nie będą alternatywą dla historycznej amnezji, ale Polska jako państwo przyfrontowe, Polska jako najważniejsze państwo wschodniej flanki NATO Potrzebuje i sprawiedliwości, i prawdy, i jasnych relacji z Niemcami, ale także potrzebuje reparacji od państwa niemieckiego, bo dobre jest tylko to bogactwo, które nie jest grzechem, a bogactwo, które jest zbudowane owszem i na ciężkiej pracy kolejnych generacji niemieckich i zbudowane jest na wsparciu Niemiec po roku 1945, ale jest także zbudowane na złamaniu dekalogu, który mówi: nie zabijaj i nie kradnij. A jak zabiłeś i ukradłeś, to musisz winę wyznać, musisz przeprosić i musisz zadośćuczynić. Dla naszej wspólnej przyszłości, dla bezpieczeństwa naszych sojuszy czekamy na reparacje od państwa niemieckiego. I wierzę, że pan premier i rząd polski wzmocni głos prezydenta Polski na arenie międzynarodowej i zbudujemy naszą prawdziwą, bezpieczną przyszłość razem z naszymi zachodnimi sąsiadami. Bo każdy ma swoje Westerplatte. Naszym Westerplatte, naszym obowiązkiem, naszą wspólną sprawą
W swoim przemówieniu podczas obchodów 86. rocznicy wybuchu II wojny światowej Karol Nawrocki podkreślił odpowiedzialność niemieckiego narodowego socjalizmu za rozpętanie konfliktu. Przypomniał, że pogarda wobec Polaków obecna była w niemieckiej polityce i ideologii już w XIX wieku, a wybór Adolfa Hitlera przez Niemców umożliwił powstanie zbrodniczej III Rzeszy. Odniósł się do tragedii września 1939 roku, wskazując na ogrom strat poniesionych przez Polskę oraz heroizm i godność obrońców Westerplatte. Wspomniał o bohaterach, w tym Konstantym Jezierskim, oraz o szacunku, z jakim pochowano poległych żołnierzy. Na zakończenie zwrócił uwagę na znaczenie prawdy historycznej o 1 września oraz na konieczność dalszych działań w sprawie reparacji wojennych od Niemiec, które należą się Polsce jako zadośćuczynienie za poniesione straty.
Dziękujemy za obejrzenie wywiadu. Jeśli materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych rozmów. Do zobaczenia przy następnym odcinku.